W poprzedniej audycji omówiliśmy sposoby na oszczędzanie energii i wody w kuchni i łazience. Tymczasem możemy zachowywać się ekonomicznie również korzystając z oświetlenia i sprzętu ustawionego w salonie czy miejscu pracy. Biorąc pod uwagę ostatnie 10 lat, zużycie prądu w przeciętnym domu wzrosło o 40%. Nic dziwnego. Ilość posiadanych przez nas urządzeń elektrycznych wzrosła drastycznie. Jak lepiej gospodarować energią i tym samym naszymi pieniędzmi? Koszt oświetlenia mieszkania to istotny składnik naszych wydatków. Co robić, aby płacić mniej? Regularnie czyść klosze lamp. Kurz zmniejsza natężenie światła nawet o połowę. Wymień żarówki na energooszczędne. W sklepie jest ich kilka rodzajów. Wybieraj te, które mają na opakowaniu klasę energetyczną A. Tradycyjne, żarowe żarówki, choć najtańsze, są najmniej trwałe oraz nieoszczędne. Od 2009 roku w całej Unii Europejskiej rozpoczęło się ich wycofywanie. W 2014 roku nie będzie można ich już kupić. Ceny świetlówek zaczynają się od kilku złotych. Zależnie od typu emitują światło chłodne lub ciepłe. Świetlówki redukują zużycie prądu o 70-80% w porównaniu do żarówek tradycyjnych. Gdzie najlepiej je zastosować?
Do salonu się nadaje jak najbardziej. W takich pomieszczeniach, gdzie włączamy powiedzmy światło raz na godzinę i ono się świeci cały czas, prawda? Wtedy jest sens ekonomiczny zastosować świetlówkę kompaktową. Jak najbardziej wtedy zaoszczędzimy na prądzie.
Najdroższe, ale ze wszystkich żarówek najbardziej oszczędne i długowieczne są żarówki LEDowe. W tej chwili koszt takiej żarówki to kilkaset złotych. Szacuje się, że ich ceny będą systematycznie spadały. Zużycie prądu w przypadku telewizorów i monitorów zależy w dużym stopniu od przekątnej ekranu i zastosowanej technologii. Warto przed zakupem telewizora sprawdzić, ile energii pobiera.
W tej chwili wszyscy producenci starają się, żeby zmniejszyć pobór energii, stosując nowe technologie typu LED, taka najnowsza technologia, która pobiera jak najmniej energii, też przez to uzyskujemy lepsze gabaryty, lepsze parametry telewizora.
Stosowane są także tak zwane czujniki ruchu. Niektóre firmy stosują to w telewizorach. Jeżeli siedzimy w pokoju, oglądamy telewizję, telewizor normalnie działa. Jeżeli przez jakiś okres czasu wyczuje, że w ogóle nic się nie rusza w tym pomieszczeniu, on automatycznie albo się ściemni, albo wyłączy. Też niektóre firmy, znaczy większość firm stosuje tak zwane, jeżeli mamy brak sygnału, telewizor na przykład po 15 minutach sam się wyłączy. Ewentualnie też takie zastosowania, jeżeli telewizor gra dłużej niż 8 godzin, też się wyłączy. Czyli na przykład pojedziemy sobie na wakacje, zapomnieliśmy wyłączyć telewizor, no jesteśmy pewni, że nie zużyje tyle energii.
Tryb czuwania stand-by sprzętu RTV, sygnalizowany czerwonym światełkiem, to zmarnowana energia. Jedno urządzenie pozostawione w tym trybie, np. telewizor, to dodatkowe kilkanaście złotych rocznie. Nie zostawiaj włączonego komputera w nocy lub na weekend. Przygotuj się do pracy, zanim go włączysz. Jeśli nie będziesz używać komputera dłużej niż kilkanaście minut, wyłącz go. W ustawieniach swojego komputera włącz tryb automatycznego przełączania w stan uśpienia po 10 minutach bezczynności komputera. Nie drukuj e-maili, jeżeli to nie jest bezwzględnie konieczne. Przy zakupie nowej drukarki lub kopiarki zwróć uwagę, czy posiada ona funkcję dwustronnego drukowania. Stosując kilka prostych sposobów, możesz zmniejszyć ilość zużytej energii podczas odkurzania. Ważne, aby zmniejszać moc podczas odkurzania twardych powierzchni, np. parkietu. Kilka lat temu, by poprawić skuteczność i szybkość sprzątania, producenci odkurzaczy zwiększali ich moc. Obecnie tendencja jest odwrotna. Moc, a zatem zużycie prądu tych urządzeń jest obniżane. Zwiększana jest siła ssania. Energooszczędne odkurzacze mają moc około 1500 W, a odkurzają jak modele 2500 W. Przepełniony worek na kurz oraz brudne filtry to zwiększony pobór prądu. W trakcie odkurzania nie śpiesz się. Wolniejsze przemieszczanie końcówki ssącej po dywanie zwiększa efektywność zbierania brudu. Nie marnuj energii. Wyłączaj komputer, gdy wychodzisz z domu. Wyjmuj z kontaktu ładowarkę telefonu, jeśli z niej nie korzystasz. Te proste zachowania pozwolą Ci skutecznie obniżyć zużycie energii. Zaoszczędzone pieniądze możesz zainwestować, aby zyskać jeszcze więcej. Zobaczysz, że to opłaci się Tobie i Twojej rodzinie.